Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Zaczynamy czwartą, już ostatnią część Stajni Marzeń, czyli letnie zawody. Jeszcze lato jest, więc się zapisujemy, no ale jakby mówiłam, że nie spieszymy się już z tymi seriami, więc na luziczko sobie ją będziemy ogrywać. No i tworzymy naszą postać klasycznie. I nie wiem jak... Bo ostatnio białe włosy miałam, ale nie wiem, czy się trzymać, czy nie zrobić jej rudej, bo ja się będę niedługo robić na rudą. <laughs> W sensie nie miałam białych włosów, żeby nie ten, ale mi się podobały w tej grze. A jak na westernie się ubierają? Nie wiem, kitka? Czy to taka roztrzepana? Nie, kitek chyba. Taki rudy? Nie, to brązowy bardziej. Dobra, niech będzie to. Kolor oczu. Niebieskie niech będą. I Ameyi klasycznie. Zaczynamy. Lato. Do Jorviku wreszcie zawitała piękna pogoda. Słońce ogrzewa swoimi promieniami dojrzewające zboża i kwitnące łąki. Letni wietrzyk od strony morza chłodzi ludzi i zwierzęta. Pracowitych farmerów, rozleniwione psy, a także koty i konie. Skończyła się szkoła i zaczęły długie letnie wakacje. Nie ma już zadań do odrobienia i nie ma lekcji historii z zakurzoną ze starości panią Cornwall. Ale śmiertelnie nudnych eksperymentów naukowych z panem Blackstrap. Kurde, przepraszam, mój angielski leży. Tylko kolejne dni pracy dla Hermana w stadninie Jorvik. Jazda i opieka nad końmi, życie jest piękne. Jorvik przez W dziwnie się czyta. Wtedy pojawił się Kojot, brat Hermana, właściciel stadniny Jorvik, wraca po 20 latach w Ameryce, a gdzie występowało na rodeo, a teraz planuje otworzyć stajnię westernową w Jorvik, a ty masz tu mu w tym pomóc. W północno-zachodniej części półwyspu Jorvik rozpoczyna się gorąca praca, gdy uprawne pole i bagna przekształcają się w padoki i szlaki, a ty i reszta waszej grupy macie niewiele czasu na nauczenie się slalomów wokół beczek. Tyczek i pokonywanie toru przeszkód to ciężka praca, ale w życiu nie bawiłaś się lepiej, ale kryje się za tym jakaś tajemnica, dziwne plotki krążą po okolicy, coś tam, coś tam. Powodem powrót była na pewno tylko tęsknota za domem, ale czy uda się tobie odkryć jego tajemnicę? <laughs> O, przyjechał mi tekst, ale tym razem dali do końca przeczytać. Witaj, witam. Ja umiem, ale mam ładnego konia w tej części. Dzień dobry. Witaj na ranczo Kojota Ameyi. Bardzo się cieszę, że tu dotarłaś. Kurde, jaka ta gra głośna, nie tęskniłam za tym. Herman mówił mi, że jesteś dzielna i pracowita i że bardzo mu pomogłaś w stajni Jorvik. Zanim zaczniemy, w sensie my dobrze przechodzimy grę, bo stajnia ta jesienna była jako pierwszą częścią.
To bardzo mu pomogłaś. Nie wiem w ogóle, dlaczego ja to powiedziałam. <laughs> Przecież tu z tego wynika to, że to część była pierwsza, bo jakby już tam byliśmy, co nie? Nieważne. Zanim zaczniemy, trzeba cię ubrać w porządny kowbojski strój. Jeśli masz brać udział w zawodach, musisz dobrze się prezentować. I w ogóle przypominam, że tą gierkę, ja wszystkie te gierki mam na tym, więc dlatego mam ją po polsku, bo bodajże jesień, nie jesień, na pewno lato i nie wiem, czy nie wiosna, jak się pobiera, to czy nie są przypadkiem po angielsku. Lato na pewno jest po angielsku. No proszę, wyglądasz jak prawdziwa kowbojka. Przypominają mi się stare dobre czasy po drugiej stronie Atlantyku. Ale nie czas na wspomnienia z przeszłości. Bierzmy się do pracy. Herman uprzedził mnie, że wyjątkowo dbasz o swojego konia. <clears throat> No dobrze. Kupiłem więc dla ciebie nową szczotkę i wiadro. Leżą przy drzwiach w stajni. Bardzo dobrze się o niego dbam. Kurde, zawsze wychodzi na to, że czarne serduszko ma na koniec serii. No może nie zawsze. Znalazłaś? Mam nadzieję, że są odpowiednie. Nie chciałbym rozczarować swojej nowej pracownicy już pierwszego dnia. Git. Pora usadowić się w siodle. Spędzasz dużo czasu na końskim grzbiecie. Potrzebujesz tutaj twojej pomocy i musisz być w stanie się szybko przemieszczać. Zaplanowałem dla ciebie kilka lekcji. Ten koń jest śliczny. W ogóle jak my ładnie wyglądamy w tym westernowym. Och. Mi się w ogóle ostatnio marzył kowbojski kapelusz. <laughs> Więc pewnie kiedyś sobie jakiś kupię. Widzisz, dałaś radę. Świetnie wyglądasz w siodle, ale zróbmy jeszcze jeden test, zanim się damy przekonać. Jeszcze jeden sprawdzian. Oto mały tor, który prowadzi wokół rancza. Pokaż mi, czy zdołasz zmieścić się w czasie, który dla ciebie przewidziałem. Dam radę. Och, no nie mogę się napatrzeć, jak my ładnie wyglądamy. Och, nie tęskniłam za tym, się tak wolno rozpędza. A i tu mówiłam też, ale przypomnę, bo może ktoś ogląda od tej części, że tą część chyba jako jedynej nie przeszłam do końca. Jedynej, no nie jest na pewno tych innych części, szczerze, tej w ogóle na pewno na milion% nie przeszłam do końca, nawet chyba do połowy jej nie przeszłam. Gdzieś tutaj do zadań jakiś, pewnie będę pamiętać. Tu jakieś questy poprzechodziłam, ale nie pamiętam wszystkich. Bo mi się nie chciało chyba, bodajże. Ale strasznie lubię i to jest moja ulubiona część. Lubię ten klimat westernowy. Pomimo tego, że w realu nie lubię westernu. Jakoś mnie nie kusi mnie ten styl. Jedyne co, to bym pojeździła na westernowym siodle.
A tak to nie. To konkurencja to tak mach. Koniu, dlaczego jesteś taki wolny, a to taki ładny jesteś? Niestety będziesz musiał być wymieniony. O, jaka ładna. O, że mamy TT. No, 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 TT. <laughs> I na końcu medale. Chyba popsuła mnie, jadę dobrze. Doskonale, ukończyłaś bieg szybciej niż przewidywałem. Udało ci się zdobyć z tego konia więcej niż <laughs> mogło się wydawać. Prawda. Zastanawiam się, czy nie da ci się wszystkich moich koni do ujeżdżenia, gdy nabierzesz doświadczenia w jeździe westernowej, którą chcę cię nauczyć, zapilnuję, aby inne stadniny pożyczyły ci swoje konie do treningu. Tak, o, ciekawe. No nie, oni tak gadają, a cały czas na swoim jeżdżę. Taki bieg doskonale wpływa na prędkość konia. Dzięki, na pewno zrobimy to poza odcinkiem. Tablica klasycznie. Herman opowiadał mi, że w stajni Jorviku można wyczytać na tablicy, co jest do zrobienia w stajni. Przyszykowałem taką samą tablicę na naszym ranczu. Spójrz na nią, a dowiesz się, co dla ciebie zaplanowałem. I... O, Ameyi, cieszę się, że tak dobrze zdajesz sobie radę na ranczu Kojota. Sądząc, że Lindzie przyda się pomoc, znajdziesz ją na wybiegu, gdzie przygotowuję trasę dla slalomu wokół beczek. To szybka tablica. Oto ona. Tablica. Sprawdzę ją regularnie, aby dowiedzieć się, czy możesz zrobić coś w stajni. Pamiętaj, że nie ma nagród dla leniuchów. To też będę sobie dorabiać w późniejszym etapie. Czekajcie, muszę sobie pstryknąć właśnie na miniaturę. Dobra, git. Witaj, Ameyi. Kojot wspomniał, że chce zatrudnić tutaj nową dziewczynę. Miło cię poznać. Widzieliśmy się ostatnio. Kojot zapewne powiedział ci już, że mam za zadanie zbudować tor slalomu wokół beczek. Potrzebuję do tego 3 beczek. Wydaje mi się, że kilka leży w lasach wokół rancza. Czy mogłabyś ich poszukać? No, jaha. O, a tu coś się wydarzyło. Ale on ma odmiankę na kopytku. A nie, to taka półskarpetka. O, zamek. Dobra robota, mamy 3 beczki, ale pozostał jeszcze jeden mały problem. Wiesz, Ameyi, muszę ci przyznać, że to jeszcze nie wszystko. Cieszę się, że zdobyłaś dla mnie te beczki, ale po zbudowaniu toru potrzebny jest nam jeszcze szczegółowy plan. Jak je porozstawiać zgodnie z międzynarodowymi przepisami. Wydaje mi się, że Kojot ma coś takiego. Witam, Ameyi, czy udało ci się już pomóc Lindzie? Jeszcze nie? Ach, potrzebujecie planu toru do wyścigów wokół beczek. Zobaczmy. Oto on, tak. Jak myślałem, zrobić ten plan Lindzie, aby mogła zbudować tor slalomu wokół beczek specjalnie spełniający międzynarodowe standardy. Oto plan, doskonale jest dla nim nawet pieczęć Towarzystwa Jazdy Westernowej. Uj, nie chciałam zejść. Wracaj. Pora wziąć się do pracy. Czy mogłabyś użyć beczek, które znalazłeś w lesie do zbudowania porządnego toru slalomu? No raczej. O, ile wykrzykników. No, później odklikam.
To później posprzedaję, bo my westernowi jesteśmy w tej części. <laughs> Ja już widzę, jak ja przejeżdżam ten tor na tym ślimaku. Uj. Dobra robota, teraz Kojot ma wybieg, na którym można ćwiczyć prawdziwą jazdę westernową. Tyryrym. Widzę, że masz wielką ochotę wypróbować tor, który wybudowaliśmy. Nie krępuj się. Nie będę się krępować. Klasycznie. Dobra. <laughs> No raczej. Ja nie wiem, co mi dzisiaj. Och, jak on startuje długo. Jeszcze trzeba dobrze przejechać, żeby mi się pojawiła ta strzałka kolejna. Aż myślałam, że źle. Mhm. Ja na tym koniu tak nie zrobię tak wszystkich medali. Dobrze, daj mi znać, jeśli będziesz spróbować powiedzieć któryś z czasów potrzebny do zdobycia wstęgi. O, wstęga to było. Pamiętaj, bieg wokół beczek to dobry trening siłowy dla twojego konia. Jesteś gotowa? Nie, nie jestem gotowa. Uspokój się. <laughs> Aż tak nas nie porywa. Ja muszę tu później popatrzeć na konia, <laughs> może ja już wymienię na początku. No, no nie. O, jest śliczny, ale jest wolny. Hej, Ameyi, miło cię widzieć. Przydarzyło nam się coś bardzo pechowego i sądziłem, że mogłabyś mi pomóc. Przed chwilą była tu ciężarówka, by dostarczyć nam kilka pięknych czaszek teksańskich bawołów, doskonałych do dekoracji rancza, ale kierowca zgubił je po drodze, a w dodatku nie chciał pomóc w poszukiwaniach, ponieważ miał pilną przesyłkę do dostarczenia. Pomożesz mi? A daleko to? Trochę tak. Ale niech będzie, jeszcze to ci pomogę. Mówiłam, że się nie śpieszymy, ale mam uczucie, że dzisiaj speedrunuję naprawdę ten odcinek. No ale jest taki jest ostatnio. No, ja to <laughs> mam wrażenie, że może co odcinek, ale czasu nie ma. A ja naprawdę mi się przyjemnie nagrywa i wszystko. Lubię to. I od zawsze to lubiłam, więc... No nic. Jeśli komuś przeszkadza moje marudzenie, można wyjść. <laughs> A jak nie, to trzeba się przyzwyczaić. Wszystkie pięci, wszystkie w doskonałym stanie. Bardzo ci dziękuję. A gdzie będą się... Dobra, skoro już pomogłeś mi znaleźć czaszki, byłbym wdzięczny za pomoc w rozwieszaniu ich i czy mogłabyś umieścić je w miejscach, które są dla nich zaplanowałem? Dla nich zaplanowałem, tak chyba powiem. No dobra, jeszcze to ci pomogę, no niech będzie. Myślałam, że się nie rozpędzi do skoku. Gratulacje. Dobra robota, teraz to miejsce zaczyna przypominać prawdziwe rancho bardzo ładnie. To zadanko w następnym odcinku. Dzisiaj tak troszeczkę na rozgrzewkę. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnej westernowej przygodzie. Do zobaczenia, trzymajcie się i pa pa!